Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, trzeci jedenasty, kryptospekulanci, uszanowanko. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy na warsztat? Z waszych komentarzy dużo było pod wyjście, natomiast pamiętajcie, że nie wszystko da się pod wyjście zrobić, tak jak na przykład tutaj K D, K D A, Kadena. Jej się jeszcze nie da zrobić, więc wybrałem to, co się da, e, albo inaczej, to, co się może nie da, ale jest jeszcze, powiedzmy, strefy popytowe są, czy też strefy podażowe, które można określić, więc zrobimy sobie dzisiaj W, zrobimy sobie dzisiaj VANRY, zajrzymy na E T H B T C, bo wiecie, że na to czekam, zaktualizujemy sobie Bitcoina, ale na początek troszeczkę porozmawiamy na dwa ważne tematy. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A D Pro, gdzie nauczę Cię między innymi od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli między innymi H P pięćdziesiąt piętnaście, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do K S-ów, gdzie masz live codziennie o dwudziestej na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. No i dobra, pie-, lecimy sobie, moi drodzy, do, e, dwóch pytań bardzo ważnych. Krzysztof, czy bierzesz pod uwagę z racji E T F-u na B T C, kapitał nie będzie jednak przechodził w altcoiny? Ciekawy jestem, co o tym myślisz, fajny materiał, dziękuję. Dziękuję. Moi drodzy, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, bo dużo jest osób początkujących, że na rynku nie tylko chodzi o zarabianie pieniędzy, a w-, a wręcz bym powiedział, że jest to drugorzędne zna-, e, drugorzędna sprawa. Na rynku głównie chodzi o to, mówię tutaj o osobach, które chciałyby na rynku być długo, prawda? Na rynku głównie chodzi o to, moi drodzy, żeby zarządzać ryzykiem, ok? Czyli żeby skonstruować tak portfel, e, tak dobrać, powiedzmy, metody inwestycyjne, czy też strategię i całe zarządzanie, żebyśmy my nie musieli się bać o to, że na przykład altcoiny zlecą do zera, prawda? U mnie jest to portfel, moi drodzy, siedemdziesiąt trzydzieści, czyli siedemdziesiąt procent bitcoina, trzydzieści procent altcoinów. E, czyli w przypadku, gdyby altcoiny, mm, zjechały do zera, teraz, już dzisiaj, prawda, to i tak cały mój portfel odnotował zysk. Dlaczego odnotował zysk? No bo gram <clears throat> między innymi strategiami na Bitcoinie, co też te strategie wam Mówiłem, gdzie wchodzę i, te, <clears throat> i jak ktoś mnie ogląda, to też mówiłem, gdzie wychodzę ze strategii, prawda? Czyli ja już tak naprawdę jedną taką hossę przez ten ostatni e, praktycznie półtora roku mam, moi drodzy, za sobą. Czyli teraz, gdyby wszystkie alty zleciały do zera, już portfel i tak byłby na zysku, prawda? Bo ta część altów, altcoinów to jest trzydzieści procent. Mało tego, w marcu było dużo take profitów na altcoinach, które były budowane w dwudziestym drugim roku, więc altcoiny i tak już zarobiły, prawda? Czyli zobaczcie, przy zarządzaniu e, ryzykiem dzisiaj, gdyby wszystko spadło do zera, miałbym i tak plus, prawda? I tak, i tak wygenerował się plus na portfelu. Dlaczego? Dlatego, że nie dopuszczam do większego ryzyka na altcoinach, czyli steruję tak kapitałem, moi drodzy, tak rozmieszczam kapitał i tak wykorzystuję strategię, żeby o to się nie martwić, tak? Czyli upadną, upadną, ok. I tak jestem jakby w tym cyklu na plusie, prawda? Gdyby już nic więcej oczywiście miało nie być. Mam nadzieję, że tak się nie stanie oczywiście. I moi drodzy, z pozoru niewinne pytanie, ale można by tutaj, że tak powiem, wkleić mema, ok? To wy tak nie robicie? To wy tak nie robicie, że się zastanawiacie nad tym, jak zabezpieczę ten kapitał, gdybym jednak nie zarobił na rynku, gdyby altcoiny, jeżeli ktoś ma większość w altcoinach, gdyby po prostu upadły. A różne sytuacje mogą być, na przykład regulacje, prawda? To jest jakby też duże niebezpieczeństwo. Teraz zapamiętajcie sobie to, co powiem. Ok? Pieniądze, pieniądze, moi drodzy, mają być pracownikiem, czyli mają pracować, a nie żetonem w kasynie. Zapamiętajcie sobie to. Pieniądze mają pracować, a nie być żetonem w kasynie. Lecimy do drugiego pytania. Panie Krzysztofie, pytanie bardzo ważne i prosiłbym o odpowiedź. Czy nawet jak to wybiło, wyszło z konsolidacji... Jeszcze raz. Panie Krzysztofie, pytanie bardzo ważne i prosiłbym o odpowiedź. Czy nawet jakby to wybiło, wyszło z konsolidacji, czy ma pan w głowie, że może być to największa pułapka na byki? Moi drodzy, znowu ktoś wychodzi z założenia, że ustawiam się tylko w górę, albo też inwestorzy ustawiają się tylko w górę. Dobry inwestor, czy też spekulant, moi drodzy, nie może patrzeć tylko w górę, prawda? Musi też patrzeć cały czas w dół. Dlaczego? Dlatego, że to jest rynek, moi drodzy, tu się nie patrzy tylko w górę, prawda? No i zobaczcie, tutaj od, jak oglądacie mnie, to widzicie te wszystkie moje strefy. To są strefy na wypadek dołu, prawda? Czyli jeżeli będzie spadać, no to tutaj będę tutaj się interesować, tak jak ostatnio spadało, gdzie tutaj pozycja została wzięta, co też sobie czekaliśmy na tą pozycję, przepraszam, tu szeleści mi. Czekaliśmy sobie na tą pozycję, została wzięta, została. Było myślane, co będę robić, jak Bitcoin spadnie? Było, prawda? Była strefa przygotowana? Była. Do tych stref, moi drodzy, potrzebna jeszcze nam strategia inwestycyjna oczywiście, czyli muszę to rozgrywać w jakiejś strategii, ok?
która będzie mi zarabiać pieniądze. Nie może to być takie po prostu, moi drodzy, kupię sobie i tylko czekam w górę, jak będzie szło do góry, prawda? To tak nie może wyglądać na rynku. Musimy zawsze mieć dwa scenariusze. Czyli pierwsze to musimy mieć zarządzanie ryzykiem, czyli co zrobię, czy mój kapitał jest zabezpieczony przed tym, gdyby wszystkie na przykład altcoiny upadły, to jest jedna rzecz. Oczywiście, jeżeli nie jestem hazardzistą, prawda? No bo dużo osób gra na rynku jako hazard, uprawiają hazard zwykły. Więc jeżeli, moi drodzy, muszę mieć to zarządzanie ryzykiem, żeby tak sobie ustawić, że żaden spadek mnie nie boli, a wręcz przeciwnie. I druga rzecz, moi drodzy, muszę mieć zarządzanie i strategie przygotowane na wypadek e, ruchu w dół. I co nam to daje, moi drodzy? Zobaczcie. Daje nam to to, że my sobie tutaj e, siedzimy na fotelu, ok, popijamy w szklaneczce coś dobrego, a tutaj wszędzie wokoło jest masa ludzi, tak zwana ulica, prawda? Ulica to jest takie określenie ludzi nadpobudliwych, że tak powiem, e, niedoświadczonych i innych. I ci wszyscy tutaj pytają się, spadnie, czy wzrośnie, czy kupić, czy sprzedać, czy to krach, czy będzie krach, czekam jeszcze, bo spadnie, i tak dalej i tak dalej. Sami znacie jakby to. Natomiast my sobie siedzimy tu komfortowo na fotelu, popijamy sobie, tak jak mówię, coś dobrego w szklaneczce i tak naprawdę dziwimy się, co ci ludzie robią. Biegają w kółko, okej, okay, biegają w kółko, skaczą jak pchły, że tak powiem. Natomiast my, z uwagi na to, że mamy przygotowane zarządzanie ryzykiem, czyli wiemy, co zrobić, jak będzie cena spadać, wiemy, co robić, jak będzie cena rosnąć, wiemy, jak wykorzystywać pośredni rynek, czyli kiedy nie ma ani hossy, ani bessy, prawda? Więc jeżeli my to wszystko mamy opanowane, to siedzimy spokojnie i nieważne jest, czy to jest pułapka na byki, czy to będzie coś innego, moi drodzy, czy to wybije dołem, czy to skoczy na sto trzydzieści tysięcy. Dla nas, jeżeli mamy już to wszystko zgrane na rynku, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, okay? Ponieważ mamy pod to przygotowane jakby całą swoją inwestycję, czy też jak może ktoś nazwie to grą, prawda? Czyli mamy wszystko przygotowane na każdy wypadek. No i to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o takie pytanka. Dziwię się, że ktoś myśli, że inwestor, który jest dłużej na rynku, nie myśli o tym, nie zabezpiecza się przed ryzykiem, nie myśli o tym, że, że, że nie tylko idzie w górę, tylko też spada. To jest dziwne, ok? To jest troszeczkę dziwne.
że jeszcze takie myślenie, powiedzmy w cudzysłowie średniowieczne na rynku jest. Oczywiście zawsze myślimy w obydwie strony i jak mnie znacie, to wiecie, że ja analizy robię w dwie strony, nie tylko w jedną, prawda? Zawsze robię na wypadek spadków i na wypadek wzrostów, przy czym do tego trzeba jeszcze oczywiście dobrać, tak jak mówię, strategie inwestycyjne i umieć zarządzić kapitałem, żeby miało to sens. Jeszcze jedno, jeszcze jedno napomknę, moi drodzy. Na rynku nie robimy czegoś takiego, że wchodzimy na rynek all in, ok? Nie robimy czegoś takiego. To jest, to nie można tak robić, prawda? To jest już hazard, powiedzmy. Dobra, moi drodzy, co do sytuacji, jeżeli chcecie więcej jakby takich tematów, to zadawajcie pytania, to będę się tutaj, moi drodzy, być może wam coś przekażę, o czym wcześniej nie myśleliście, a moglibyście to włączyć do swoich, że tak powiem, do swojej gry, do swojej inwestycji, do swojej pasji tak naprawdę. No bo giełda też jest fajną pasją. Moi drodzy, co do Bitcoina, przedarliśmy się, ale niestety te, ta płynność, nadpłynność, która tu była, jeszcze, moi drodzy, robimy korektę. I teraz, czy ta korekta jest jakimś wielkim zagrożeniem? Na chwilę obecną nie. To, co warto zauważyć, moi drodzy, to tutaj zrobiliśmy takie ala podwójny, podwójny szczyt. Gdyby miał się wypełniać ten podwójny szczyt, to moglibyśmy spaść na dwadzieścia dwa tysiące. Ale podkreślam, to na chwilę <laughs> obecną nie bierzemy pod uwagę, bo żeby to brać pod uwagę, to tak naprawdę trzeba byłoby wybić ten dołek, moi drodzy, ten dołek. Nie ten, nie ten, tylko ten, prawda? Żeby brać <clears throat> w ogóle pod uwagę taki scenariusz. Na chwilę obecną znowu krok w tył. Ja wiem, że tu jest ciężko się przebić przez to, zrobimy, robimy znowu krok w tył. Natomiast na chwilę obecną nie widzę tutaj żadnego zagrożenia, co nie znaczy, że nie będzie. Natomiast jest to jak najbardziej tutaj koło szczytu, wybicie szczytu. Ja też zawsze wam mówię, że takie o, nadbicie szczytu, tak jak tutaj mieliśmy, czy, czy zbliżenie się do szczytu, dużo, znaczy często skutkuje korektą, no bo tam się ludzie take profitują, e, realizują i tam trzeba zebrać jakby tą płynność, jeżeli ma to iść w górę, czyli krok wstecz, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Na razie jeszcze nie ma zagrożenia. Mówię jeszcze, bo może się pojawić na horyzoncie, więc tu na razie, moi drodzy, zdrowo. Pytanie, czy dalej będzie zdrowo. Takie strefy, które powinny tutaj być fajne, no to ta obecna i tutaj jeszcze sześćdziesiąt sześć tysięcy. Jeżeli będzie zdrowo, to powinniśmy tutaj się zatrzymać. Jeżeli to będzie większa podaż, no to na razie nie mam takich stref, ale sam ruch też tutaj w tym obszarze, czyli od szczytu do dołka jest mało interesujący, prawda? Czyli tutaj te korekty będą występować, grunt, żebyśmy się przebili przez to tak naprawdę, a już taki pierwszy, jakby pierwsze przebicie mamy. Lecimy do E T H B T C i tutaj jest, moi drodzy, wiecie, że czekam na pozycję trzy dwa osiem siedem, trzy jeden siedem pięć. Czekam, to nie oznacza, że będzie dobra ta pozycja, ale tam będę zagrywać E T H B T C, bo gdyby to był, moi drodzy, tutaj dołeczek na tym, no to fajnie można by tu było zarobić do tego punktu B, ok, czyli to by było <clears throat> pięćdziesiąt cztery procent, czyli można byłoby troszkę pomnożyć Bitcoina, ale czy to będzie strefa dobra? No i właśnie, tutaj też trzeba troszeczkę, moi drodzy, wiedzy, czyli jeżeli tu będę zajmować pozycję, znaczy będę tu zajmować pozycję, ale jednocześnie będę czytał, czy ta pozycja ma sens, czyli w trakcie, kiedy dojdziemy tutaj, będę się orientować, jak się buduje fala, jak się buduje korekta, czy jest tam popyt, jaki jest wolumen. Jeżeli będzie wszystko ok, no to oczywiście pociągnę tą pozycję do tego punktu, czyli pod pięćdziesiąt procent i tam byłoby moje wyjście. Czy to będzie dobra pozycja? Czas pokaże. Natomiast jeżeli będzie zła, no to szybko po prostu się z niej ewakuuję, jeżeli po prostu będą jak, jakby przesłanki ku temu. VANRY, moi drodzy, było też dużo osób VANRY. Na VANRY na chwilę obecną mam zasięg sześćdziesiąt jeden centów, gdyby był alt sezon oczywiście. Natomiast są tutaj też takie dwie strefią-, dwa strefiątka dosyć fajne, to jest sześć, zero sześć zero siedem i zero pięć trzy cztery. Te dwa miejsca, gdyby tutaj jeszcze VANRY dociągnęło, ale nie musi, to już podkreślam, nie musi. Natomiast na VANRY, moi drodzy, te dwie strefy wam zostawiam w razie W. Tu jest jeszcze trzydzieści pięć cztery. I moi drodzy, zakończenie jakby tych spadków oczywiście po tym szczycie, czyli ten szczyt kończy i rozpoczyna coś nowego. No ale tutaj jeszcze troszeczkę daleko do tego. I W, który jest w fajnym miejscu. Tu widzicie minima socjalne na wypadek alt sezonu, gdyby był oczywiście. No i na W, moi drodzy, wydostanie się tutaj powyżej tej linii uruchamia tą strefę, a ta strefa, jeżeli zostanie przebita, to uruchamia dynamikę na wyższe poziomy. I tutaj ta strefa cała jest strefą popytową, już od dawna tutaj u mnie tak naprawdę, czy jest to strefa duża popytowa. Oczywiście nie możemy przebić tego dołka, bo to by była, no nie powiem, że kaplica, ale troszeczkę niezbyt fajnie by to wyglądało. Natomiast tutaj robimy teraz głębokie zejście, jak najbardziej poprawne, ok. Z tego głębokiego zejścia, że tak powiem, powinna się wyrysować najwyższa fala. Powinna nie oznacza, że musi, natomiast z reguły z głębokiego zejścia, ok, powinna się wyrysować duża fala wzrostowa. Ale czy tak będzie? No oczywiście potrzebny jest sentyment, moi drodzy, na altcoinach, prawda? A co do pytania jeszcze, bo tutaj <laughs> chyba nie odpowiedziałem w sumie, czy, mm, czy kapitał nie będzie jednak przechodził w altcoiny? Moi drodzy, jest to rynek spekulacyjny, więc kapitał, kiedy zechce spekulować na altcoinach, będzie spekulować na altcoinach, czyli każde, każdy rynek ma swoją hossę, okay? Każdy rynek ma swoją hossę, więc tutaj, czy to będzie jutro, za tydzień, czy za rok, czy za trzy, altcoiny też będą miały swoją hossę. Więc to tyle w tym wideo, troszkę bardziej przegadane, moi drodzy, niż analizowane, no ale też myślę, że warto od czasu do czasu mm, gdzieś tam taki, taki zimny prysznic, prysznic troszeczkę zrobić.
Jeżeli macie jakieś pytania, które warto byłoby poruszyć, no to piszcie, jeżeli Was interesuje temat troszkę bardziej, jakiś taki około inwestycyjny. Natomiast jeżeli macie coś do analizy, to również piszcie to, co się powtarza, to, co widzicie, łapeczkujcie, jeżeli chcecie tego analizę i konkretnie, czy pod wejście, czy pod wyjście, to by się przydało, żebyście tak napisali. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w środę. Trzymajcie się, hej.